Drodzy Państwo, dla Państwa specjalnie dla ułatwienia przygotowaliśmy jako hodowla łatwiejsze w otwieraniu worki kukurydzy. Zastosowaliśmy mechanizm taki, jaki jest przy suwaku. Doskonale każdy zna tą metodę, tak łatwo się suwak odsuwa, zasuwa i to właśnie wykorzystaliśmy w najnowszych naszych workach. Jak to się robi? Generalnie otwierając taki worek nie musimy się szarpać już ze sznurkiem i mocować się, ale otwieramy z drugiej strony. Mamy takie specjalne pociągnięcie, jak właśnie przy suwaku. Otwieramy to jednym ruchem. Darku, śmiało, możemy to otwierać. Tak jest. I dzięki temu otwiera nam się worek. I w łatwy sposób mamy otwarty już worek, który możemy bezpośrednio zanieść do siewnika i nasypać ziarno. I w ten sposób mamy wsypane nasiona. Proste.